Siemano, z tej strony ja, ROX four Y T, no i dzisiaj nagrywamy sw- nagrywam swój pierwszy filmik, jak w ogóle będę źle mówił i w ogóle, no to znaczy, że ze stresu już, już zaczynam. No i mm, tak, ten właśnie. Dzisiaj będziemy grali w Robloxa, nawet nie wiem, co powiedzieć, bo się, no kiedyś nagrywałem już dużo razy. Mam nawet taki jeden kanał, ale nie chce mi się podawać go nawet. A więc <clears throat> co? Zaczynamy. Miałem ci, bo ogólnie będą na tym kanale różne gierki. Dzisiaj zagramy, nie bójcie się ani nic. E, A więc mm, jak czekajcie. Boże, ja już się pomyliłem. Dobra, a więc y, Jezu, czekajcie. Dobra, wszystko dobrze? Dobrze, dobrze. E, A więc tak. Mm, y, Bo jakby będziemy grali, już mam jeden odcinek zrobiony na zapas z Minecrafta. Mike... Nie chcę, nie chcę już nawet mówić, bo tu będą na tym kanale różne gry na... Bo będzie Minecraft też może na Javie, na pewno kiedyś będzie, ale nie wiem, czy w ogóle w tym... Na pewno nie wiem, czy w tym miesiącu, ale... Bo teraz jest pierwszego listopada i w ogóle. Ale nie wiem, czy w tym miesiącu w ogóle będzie, bo ja aż tak to się nie znam. Jak nie znam takiej jakby strony, która nagrywa ekran na laptopie, żeby nagrywać Minecrafta i w ogóle. E, na, czyli ten Java Launcher, Java, nie? A bo tak to jest, e, będę nagrywał z, czasami na Bedrocku, no nie wiem, nie chce mi się aż tak spoilerować, ale no. E, czasami będą Bedwarsy, jakieś inne gry. W ogóle otworzę też taki drugi kanał już w następnym filmiku, może drugim lub trzecim. E, nagrywałam też, miałem jedno konto, nie, tak na YouTubie w ogóle, miałam chyba z, z trzy konta na YouTubie, nie? W sumie z dwa, bo w, w dwóch tak nagrywałam kompletnie, a drugi to był taki, że mam, miałam jeden filmik i w ogóle. Nie, a więc no. Więc już jakoś dalej się czuję, mam ten dalej stres, bo, bo wiecie, jak to jest, nie? Może i nagrywałam, ale i tak się trochę jest ten stresik, nie? Dobra, rozumiem już piąty filmik. No, w sumie ja nie wiem już, co mówię, ale dobra. Nieważne. To jest mój pierwszy filmik, bo chciałem zagrać w Pet Simulator, ale to jest trochę już Bo w ogóle dzisiaj jest pierwszy dzień po tej awarii, nie? Robloxowej. Yy, chciałam pograć w Pet Simulator, ale no to tak jakby już nie ma co... Tak za bardzo na YouTubie to nie ma co robić, nie? Jeszcze wam później pokażę TikToka i w ogóle, nie? I te inne. A więc, no to co? Możemy zaczynać. Jak czasami później będą jakieś głosy, nie? Jakiegoś małego... No po prostu to będzie mojej młodszej siostry, nie? Czy w ogóle nawet, wiecie, nie? Dobra, nieważne, bez komentarzy już to zostawię. Yy, widzimy się zaraz w sobie, bo ja włączę grę i no. Dobra, więc jesteśmy już na gierce. Czekajcie, cięcie chyba. Dobra, już. Yy, zaczęła się w ogóle gra, by the way. Kurde, coś mam laga z tym V kurde. Dobra, nieważne. Dobra, miałem, miałem kaszleć, ale nie. A więc no. Mm, nie wiem, gramy w taką gierkę, później wam podam jej nazwę, żeby nie było, nie? Pewnie ją znacie, trochę pogram, no to już poznacie na pewno. Ale to nie jest jakaś taka mega popularna gra jak Pet Simulator, Jailbreak i te inne. No, a więc mm, chodzi o to w tej grze, jakby, jak, o kurde. Ja. X D. Dobra, czekajcie, czekajcie, moja siostra. Dobra, po prostu jak będę przegrywał, to, to będzie cięcie. Nie, bo to nie ma co. Wiecie, że nie ma co nagrywać, że nie ma co nagrywać, jak ja przegrałem, nie? Zaraz wam wszystko powiem. Już dobra, bo jeszcze miałam powiedzieć, o co chodzi w tej grze, a więc chodzi... Miałam kaszleć znowu X D. Dobra. Mm. A więc chodzi o w tej grze, że są na przykład jakieś tsunami, jakieś te, jak to się nazywało? Tornada, o! Jakieś różne takie rzeczy, meteoryty spadają, nie? I trzeba przeżyć. Jakaś woda się podnosi w ogóle. Na przykład tak jak teraz. Uj. Dobra, kolejna taj. Nie, nie weźmij mnie. Nie weźmie mnie. Do gry. Ja pitole. W ogóle miałam powiedzieć, ja pierdzielę, ale... W sumie teraz to powiedziałam, Boże, jestem... Nie no, po co ja to zrobiłem? Bo zrobiłem to, żeby później nie było komentarzy. A da się tam wejść? I w ogóle? Nie.
Dobra, ja nie wiem. Gramy. Widzimy się zaraz, bateria mi zaraz padnie. A więc dobra, stwierdziłem, że już koniec tej beki. Jakiś, jakiś, nie wiem co ja nawet gadałem, jakiś, no nie wiem, trochę dobrze, trochę źle. Nie, a więc postanowiłem zmienić gierkę. Zrobię cięcie, bo tam są moi te znajomi robloxowe, nawet realne i w ogóle. No, a więc robię cięcie, żeby później nie mieli problemu. Dobra, postanowiłem zmienić grę na Pet Simulator, no dobra. Ale później mam jeszcze jeden plan, żeby... Żeby... Czekajcie, dobra, nic. Yy, żeby, by, wiecie co, mm, zmień, zrobić nowe konto. W sumie mam już nowe konto, nie? I sobie tam grać, nie? Od nowa w Pet Simulator, ale zrobimy tak w następnym filmiku, więc polecam zasubskrybować. Zapomniałem powiedzieć, żebyście zasubskrybowali, bo będzie już, bo jak jest początek mojego, nie wiem czy innych też, ale pewnie też, ale mojego, moje kaj, mojego, jak zaczynam, jak zawsze zaczynałem nowe konto, to jak to się nazywa, to mm, zawsze pierwsze filmiki by, były najlepsze, te pierwsze na przykład mm, jakiś Roblox, Roblox, bo teraz sobie naplanowałem dużo rzeczy, e, różne serie, playlisty będą, no, czyli takie serie, nie? I w ogóle, a więc no, polecam zasubskrybować, no, fajne. Jeszcze później, kiedy, niedługo podam TikToka, może w szóstym filmiku, coś takiego. Będą Q and A na ileś tam subskrypcji, na przykład pięćset, nie? Mm. A więc no. Zaczynamy. Tutaj tak się prezentuje moje konto, a to są moje wszystkie pety. Tego niedawno, no nie hejtujcie, bo jestem dosyć słaby. Jak już każdy grał, mój kolega nawet, nie? To ja może gram tak, bo się wydaje, że nawet jak gram dwa tygodnie, to uu, dużo, nie? Ale ja nie gram dobami. Ja teraz mam taką aplikację My, My Apps Time, nie? No i tam piszę wszystko, ile siedziałem, nie? No to wiedziałem, że będę tak właśnie mówił, nie? No i sprawdziłem, no i przez cały, przez całe, przez cały jakby by miesiąc, o, bo gram niecały miesiąc, nie? To gram w Robloxa, a w ogóle wcześniej nie grałem, nie? A jak zaczęła być popularna ta, ten Pet Simulator, nie? No to zacząłem instalować, nie? Nie, miałem znaczy, sorry. Dobra, nieważne, nie? No i później e, sprawdziłem sobie, no i siedziałem jakieś tam chyba z trzy dob-, z trzydzieści dwie godziny? Coś takiego. Tak, trzydzieści, o, zapamiętałem, trzydzieści dwie godziny i czterdzieści dziewięć minut, minut, no.
No i tyle. Rozwalam sobie trochę tą skrzynię. Dobra, tro-, troszkę zajmie. W ogóle dzisiaj, dzisiaj sobie był ten pet zrobiony. On dawał normalnie sto milionów, nie? A teraz daje... O! A teraz daje czterysta. Nie, no to mi się nie opłaca. Na przykład mogę ci dać... Nie. To nie. Mm. No to się... Nie wiem, czekajcie. No dobra. Nie wiem, to się nie opłaciło. Kompletnie, ale to też jest chyba... To jest te... Teraz to jest Fire Dog, ale to był chyba jakiś Pog Dog. Nie, ale ja w ogóle... Da się łatwo zrobić Pog Doga. Ja miałem może już z Pog Dogów z cztery? Nie? Więc nie wiem. A tego peta? Czekajcie. Idziemy sobie do Tech City? Coś takiego. Nie wiem, jak się z-, wymawia. <clears throat> Jezu, śliny mam tyle. Dobra, ja gadam takie dziwne rzeczy, nie? I teraz sobie go zrobimy, nie? Mm, Chodzi o to, że tam postawię go, nie? W ogóle troszkę zmarnowałem tych łapek, bo kupowałem sobie pety po milion i miałem chyba z trzy, czy tam ileś petów dwa miliony, czy nie wiem, coś tam i zrobiłem właśnie Pogdoga. Nie? Mike i o, sobie zrobię. Dobra, ja tam i tak mam na razie. No i cztery dni. I będę miał... On może teraz będzie dawał z pięćdziesiąt milionów. No. Z pięćdziesiąt na pewno sto. A później jak... No i będzie Dark Mar. Dark Manter. Ja nie wiem, jak się wymawia. Już zapomniałem. Zawsze mam takiego stresa, a później po filmiku. A, to się tak mówiło. Kurde. Ja pierdzielę, ale dostałam stresa. Myślałam, że już kolega czy coś zad-, ktoś zadzwonił. I nie. Ale się obsrałem. O kurde. Ja nie mogę. Dobra, też będę za może sześć minut kończył filmik, nie? Ale dobra, zaczynam sobie coś robić. Troszkę sobie pozbieramy łapek tych. Nie mogę kliknąć, no halo! Cóż to jest? No dobra, nieważne już.
Nie no, ja mam takie lagi. tysiąc sto. Dobra, a więc idziemy sobie, nie wiem, pozbierać cuksy. No dobra. A nie, mam już sto dwadzieścia tych cuksów, dobra. Ty, no to, ale nie wiem, czy... Czekajcie. Ile kosztowało jajo? Że później jak się ma sto milionów, bo chodzi o to, że teraz tak kupię, że teraz jak kupię peta sto milionów, nie? I połączę z jakimś za milion, za Fantastic Coiny, nie? No to wiecie co później będzie ten Rainbow i z Rainbowa na Dark Mander. Mander, Boże. Nie umiem mówić. Czekajcie. Dobra, nikt nie weszedł. Dobra, i na przykład idę sobie teraz na świat. Mm, jak on był? Dobra, tu był. Fantastic World. Boże, ja tak brzydko mówię, żebyście mnie nie zhejtowali. Dobra. Znowu myślałam, że ktoś dzwoni. Dobra, czekajcie. Nikt nie wejdzie. Cicho. Nie wejdzie. Jest. Bo ja nie wiem, co ja bym zrobił, gdyby ktoś weszedł do pokoju. Bo jestem u babci, więc... No. Dobra, no i kupuję sobie takie, powiedzmy, dwa. No, i epic jakiś tam. To są słabe pety. Dają po kilka tam tysięcy, milionów, więc trzy. A więc to jest bardzo słabe. Dla początkujących, no to nawet dobra. W tych czasach to w sumie nie wiem. Dobra, chwilę. Kilka sobie potwieramy. No i później będzie dużo rainbowów, goldenów. Co? Dobra. Mm. Dobra, mamy kilka nawet fajnych. No i dobra, patrzcie. Idziemy sobie do świata tego, B, nie wiem. Nie, to się nie odbiło. Chyba nie. Bo był czarny ekran i nie wiem. Nie, nie. Powinno nie. Najwyżej ciul tam. Dobra. No i biorę sobie takiego peta. Takiego. I takiego. Mam takiego, bo ten jest słabszy. I otwieram. No i powstaje rainbow. No i jak widzicie, później będzie on dawał czterysta milionów. No i się opłaca. No i mamy dwa takie i w ogóle. No i patrzcie, idziemy sobie do świ- świata z łapkami. Ja go tak nazywam w sumie. No i patrzcie, idziemy sobie. Patrzcie, mam takiego. Jak? Yy, czekaj. Czekajcie, <laughs> Boże. Yy, Cat Magin. Kan, jakoś tak. Magikan. O.
Cat Magikan, a drugi to jest jakiś słaby, ale nie wiem. Wezmę go tam. Chociaż będzie więcej dawał i no. Yy, taki. I później już nie będzie dawał więcej. Nie no, tego się nie opłaca. Dobra. O. Dobra. Dawaj. Ready, ready. W sumie mi to te... Kurde. Dobra, ja tyle ci dam. Nie chcę mi się więcej dawać. Dobra, już. Nie wiem, to się nie opłaca. Nie. Nie. O kurde! W ostatniej chwili kliknąłem. Ale ja w ogóle nie wiem, co ja klikałem. Czekajcie jeszcze raz. O Jezu. Fajnie. Bo to mi się kompletnie nie opłaciło. Bo ja dam chyba tam peta. Dobra, yy, ja to zrobię? Czekajcie. Ten będzie taki, to jest ten. Dalej ten będzie lepszy, dobra. No i idziemy właśnie w taki sposób. Robię te pety. czterysta milionów. Ale i tak są dosyć słabe, nie? Ale no już lepsze niż nic, bo patrz. Bo patrzcie. Jezu. Mm. Nie, na przykład jak będzie kilka takich petów, nie? Już będę miał dużo tych Darkmander. Dobra, nie wiem jak to się wymawia. Wymawia. Nie, no to później je połączę i z połączenia może jakiś fajny bilion wyjdzie. Ty, nie wiem, czy to robić. Raz, dwa, trzy. Nie wiem. Dobra. Na osiem łapek to robię. Łączę te trzy pety. Robię to. Bo i tak mi się później zwrócą tamte czterysta, więc... Dobra, w sumie... No, nie, musicie dobić. No. Wierzę w was, że wy to zrobicie, a więc jak... A więc jak wbiję już... Nie wiem, no dobra, teraz to robimy. Ale za to musicie wbić osiem łapek. Proszę, żeby mnie nie strollowało. Bo jest... Nagrywam teraz filmik. I teraz powinienem... Jak będzie bilion, to będzie zawaliście. Kolejny, czekajcie. Raz, dwa, trzy. No. Raz, dwa.
Ja! No nawet, nawet. W sumie to się mega opłaca. Z tego powodu, że patrzcie. Oj, ojej. Czekajcie. Mm, z tego... Czekajcie. Czekajcie. Z tego powodu, że te pety czterysta by mi się nie opłacały, bo patrzcie, jakbym miał te pety czterysta milionów, nie? No to i później bym, one by mi się nie przydały, bo ja bym już ich nie założył, bo po co, nie? A więc się opłaciło. Nawet mega. I z tego powodu właśnie to się opłaca kupywać nawet te pety, wiecie. Jak jesteście słabsi, tak jak ja, nie? No to polecam. A nawet jak jesteście lepsi, nie? Na przykład macie pety po kilka, powiedzmy, dajmy przykład, trzy biliony, tak jak mój kolega ma, nie? Wasz jest najlepszy pet, nie? Czy tam nawet, nie? Macie kilka petów po bilion, nie? Nawet dużo, nie? No to bierzecie sobie peta e, za bilion. E, powiedzmy peta za bilion, jak macie, jak macie bardzo dużo petów bilion, nie? No to sobie bierzecie trzy pety bilion i łączycie. A jak nie, no to bilion i na przykład ileś tam czterysta milionów, coś takiego. sześćset i w ogóle, nie? No i łączycie, no i macie więcej, nie? No i taki to jest plus, nie? W sumie dzisiaj to teraz wymyśliłem, ale opłaciło się. Bo i tak, i, no i bo czterysta, no w sumie to powiem, no ale i tak się opłaciło, bo i tak bym ich nie użył. Więc dla mnie nawet zawaliście. No i co? My idziemy dalej chyba zbierać. Mm, gdzie to ja zawsze chodziłem? Tutaj? Dobra. Druga część. Dobra, kończę, e, bo mam trzy procent. Druga część będzie yy, w następnym filmiku, jak to robię, nie? A więc nie, teraz e, umówmy się tak, że teraz poro, e, pozbieram łapki, nie? I na przykład zbiorę tam trzysta tysięcy łapek. Kupię sobie dwa pety sto milionów, nie? E, no i później wiecie co zrobię, nie? Połączę je i wiecie co będzie. Lepszy... Nie! Zrobię ich, z nich rainbowy. Powiedzmy będą... No, dobra, nieważne. A więc szybko jeszcze powiem. E, kupię te trzy pety na pewno. Na pewno, obiecuję. A, albo dwa. Albo dwa, albo je, albo trzy. E, kupię trzy albo dwa pety sto milionów, nie? Mm, za te jajko sto dwadzieścia tysięcy, bo pewnie lepszy mi pet nie wydropi, nie? Później je połączę na czterysta, powiedzmy, Połączę je, nie? Te trzy, czy tam dwa, plus, plus jakiś jeden, nie? No i później będzie, jak to się nazywa? Yy, Rainbow i z Rainbowa później będzie dawało więcej. A więc no. Ale to zro- teraz nazbieram cukierki, pokupuję w następnym filmiku. A więc żegnajcie. X D. Pa, pa!